Tanie koszulki piłkarskie kupicie na gogoshop.com, a z kodem davczo macie aż 30% taniej. Siema, w dzisiejszym filmie zrobimy sobie małe doświadczenie dotyczące Leicester, jak i KANTE. No jak już wiecie po tytule, oczywiście przetestujemy, co by się działo, gdyby wciąż w Leicester występował właśnie N'Golo KANTE. Jak wiecie, jest to jeden z lepszych środkowych pomocników na świecie, jeden z najlepszych oczywiście w lidze angielskiej. No i w rzeczywistości na pewno ma to duże przełożenie, że on odszedł do zespołu Chelsea. Jednak czy w FIFA też by coś tutaj dało to Leicester? No nie wiem, dzisiaj się przekonamy. Możecie zostawić łapkę, jeśli film wam się spodoba, a także suba, jeśli jesteście nowi. No a my już zaczynamy, tak więc na początek mamy Leicester bez KANTE, czyli te takie obecne. Symulujemy sobie i patrzymy, jak to wygląda. Po połowie sezonu 14 miejsce, jak możecie zauważyć. No tak więc taki wynik dość słaby, trzeba przyznać. A co ciekawe, Chelsea na pierwszym miejscu, oczywiście mając KANTE w pierwszym składzie, tak więc no tutaj trzeba przyznać, KANTE jak widać coś chyba daje. Przechodzimy do Ligi Mistrzów. No i tutaj wielkie zaskoczenie, Leicester dopiero na czwartym miejscu, mimo że ta grupa wcale nie była aż taka ciężka. Sevilla, Olympique Lyon, a także Besiktas. Wydaje mi się, że spokojnie mogli tutaj powalczyć chociażby o trzecie miejsce, no oni tylko jeden punkt zdobyli w ciągu 6 spotkań, co jest wynikiem, trzeba przyznać, bardzo słabym. Przechodzimy już do końca sezonu, 11 miejsce Leicester City. Wynik, no myślę taki dość stabilny, typowy środek tabeli, mogło być oczywiście lepiej, nie jest najgorzej, myślę, że tak możemy to spokojnie skomentować. No tak więc bez większego szału możemy przejść oczywiście do sezonu drugiego. Tutaj, znaczy nie drugiego, tylko oczywiście zacząłem od początku jakby tą karierę, z tym, że przeniosłem oczywiście N'Golo KANTE do Leicester, tak więc jakby co by się tutaj działo, gdyby N'Golo KANTE wciąż występował właśnie w zespole Lisów. Przenosimy się już tutaj 12 miejsce po połowie sezonu i zobaczcie, Chelsea na 7 miejscu. No ja nie wiem, czy to jest przypadek jakiś, czy po prostu tak się akurat złożyło. W poprzednim sezonie Chelsea z mistrzem, póki co 7 miejsce, więc wielkie zaskoczenie tutaj. Mega mnie to zdziwiło, no ale cóż, tak czy inaczej Leicester po prostu gdzieś tam na 12 pozycji, także <clears throat> środek oczywiście tabeli zajmuje, a w Lidze Mistrzów tutaj ta sama grupa oczywiście, żeby nie było niejasności, wychodzi Leicester z drugiego miejsca, no co prawda tam dość dużo mieli szczęścia, bo tylko 7 punktów zdobyli, aczkolwiek mieli najlepszy tutaj widocznie stosunek bezpośredni z Sevillą i z Besiktasem i tym sposobem to oni wychodzą z drugiego miejsca. No Besiktas najbardziej tutaj poszkodowany, bo mając tyle samo punktów co Leicester i Sevilla nie ma kompletnie nic. No ale tak czy inaczej Leicester wychodzi z grupy, tam zmierzy się, tak zaspoileruję, z Barceloną, ale my przenosimy się do końca sezonu ligowego w Anglii. No i tutaj mamy 8. miejsce Leicester, tak więc to jest lepsza pozycja oczywiście niż w poprzednim sezonie. Nie wiem, czym jest to spowodowane naprawdę, ale w poprzednim sezonie 11, tutaj mamy 8, więc o 3 pozycje wyżej. No i to chyba byłoby na tyle, tak więc my przechodzimy już tutaj do Ligi Mistrzów. No i tutaj niestety Leicester oczywiście musiał uznać wyższość Barcelony, nikogo chyba to nie dziwi, ale jak widać powalczyli, bo 4-3 się zakończył dwumecz.
Czyli no walczyli tam do samego końca, pewnie niewiele brakowało, a Leicester by przeszło dalej. Tak więc myślę, że to będzie na tyle. Myślę taki także ciekawy odcinek. Co o tym sądzicie, napiszcie w komentarzu. Czyli jak widać, no może jakieś tam małe znaczenie to miało, że KANTE był w zespole Leicester, bo jak widzicie wyniki były dużo lepsze. Tak więc to już zostawiam wasze opinie, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie, możecie jakieś własne pomysły podesłać. Ja wam za dzisiaj dziękuję, to by było na tyle, do usłyszenia, no i cześć, trzymajcie się.